Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe.
Jeszcze i Kiryl Lewczenko, no mogła być czwarta kuriozalna bramka dla Podlesianki.
Wracając jeszcze do poprzedniego spotkania z Unią Rędziny, czyli ostatniej drużyny w ligowej tabeli, można było odnieść wrażenie, że pomimo wysokiej wygranej ten mecz na pewno nie należał do łatwych.
No jednak jeszcze koniec zajęci Marcin Rosiński. Piłka w pole karne do... Jest Dawid Pasieka, jest 4-0.
Goście, zwłaszcza w pierwszej połowie, wysoko postawili poprzeczkę, a to najlepszy dowód na to, że nie ma łatwych spotkań w czwartej lidze, dlatego passa 8 zwycięstw z rzędu musi robić wrażenie.
No rozklepali teraz defensywę Unii Rędziny gospodarze.
My sobie w pełni zdawaliśmy z tego sprawę, że to nie jest drużyna, która wyjdzie i się podda. No to obserwowaliśmy też po poprzednie mecze, widzieliśmy, w jakich meczach byli w stanie zapunktować, więc tutaj czuliśmy szacunek, respekt, znaliśmy też również swoją wartość. No co do gry w pierwszej połowie musimy też zaznaczyć, że jednak te warunki były dosyć ciężkie. Nawet jak na nasze świetnie przygotowane boisko to było miękko bardzo i jednak ta piłka się tak nie słuchała jak zazwyczaj, więc na pewno to troszeczkę wybijało nas z tego ofensywnego rytmu. No ale udało się te dwie bramki strzelić, jedną po takim <laughs> fajnym rozegraniu autu, co nam bardzo fajnie ustawiło ten mecz. Później Pacho dołożył tą bramkę na 2-0 przed przerwą, no i udawaliśmy się na przerwę w takich, powiedzmy, dobrych nastrojach i mogliśmy się troszeczkę przemodelować w przerwie, no i po przerwie to zdecydowanie lepiej wyglądało.
W najbliższą sobotę Podlesianka rozegra kolejkę numer 15 w pierwszej grupie czwartej ligi, a rywalem naszej drużyny będzie Sparta Katowice.
Trzeba i powalczyć o awans ze Spartą Katowice, czyli beniaminkiem czwartej ligi. Spotkania derbowe zawsze rządzą się swoimi prawami.
Z naszymi najbliższymi rywalami mierzyliśmy się już na początku sezonu w rozgrywkach Okręgowego Pucharu Polski, wygrywając tamto spotkanie 2-0 po bramkach Jacka Jarnota i Adama Zająca.
To na prawą stronę do Łukasza Grzeszczyka. Łukasz Grzeszczyk wykłada na 16 metr do Jacka Jarnota. Kapitalny strzał napastnika Podlesianki. 1-0 prowadzi.
Wiadomo, mówi się, że derby rządzą się swoimi prawami, jednak my do każdego meczu podchodzimy tak samo i chcemy go wygrać. Na pewno będziemy w 100% zaangażowani i będziemy chcieli wygrać i na pewno nie zabraknie nam determinacji.
Agnieszka uderzenie Jarnota, który nie kalkulował, przyłożył nogę jak wryty.
U Jacka Jarnota najbliższe spotkanie ze Spartą Katowice nie wywołuje jakichś specjalnych emocji, bo jego zdaniem trzeba zrobić dokładnie to samo, co w poprzednich meczach.
W bramce stał Dawid Glutek, który nie zdążył nawet zainterweniować.
Nie, no dla nas na pewno jest to mecz jak każdy inny. W każdym meczu chcemy grać dobrze dla oka, wygrywać te spotkania. Wiadomo, że dla kibiców jest to taki dodatkowy dreszczyk tych derbów. Niech się cieszą na trybunach, my zrobimy wszystko, żeby byli z tego naszego grania na boisku i wyniku zadowoleni, a co pokaże czas, no to wiadomo, boisko wszystko zweryfikuje.
Spotkanie ze Spartą Katowice zostanie rozegrane 11 listopada o godzinie 15 na obiekcie Rapid w Katowicach. Zapraszamy wszystkich kibiców Podlesianki na to spotkanie, bo tym razem ze względu na prowadzoną sprzedaż biletów przez gospodarzy sobotniego starcia nie będziemy transmitować tego spotkania w kanale Podlesianka TV, ale tradycyjnie pojawią się pomeczowe reportaże. Do zobaczenia na Rapidzie. Przytomne zachowanie Zająca, który znalazł się tam, gdzie być powinien i na dużym spokoju umieścił futbolówkę w bramce Sparty.